To jest taniec, komicznie ja to mówię, geologa. Długość metra i kolega to będzie wbijał. Rozpoznanie gruntów następuje w ten sposób. I to są również piaski grube z żwirem. To jest GPS ręczny, mała nawigacja. Tutaj są wprowadzone punkty GPS wyznaczone przez architekta. Następnie pójdę po działce znalezionej, wyznaczę 3 punkty naszych badań gruntu, oznaczę taśmą biało-czerwoną, a następnie kolega przyjedzie samochodem i wykonamy badania gruntu. Pogoda i zachmurzenie GPS można powiedzieć, że trochę wariuje i stara się złapać jak najdokładniej pozycję 0. O, proszę, o, powiedzmy 1, 2 metry, 3. I teraz to jest taniec, komicznie ja to mówię, geologa, bo złapać ładnie punkcik jakiś jak najbardziej dokładniej. O, tu już mnie cofa w stronę do pana, tutaj o, ładnie 0. O, już cofnęło. Zachmurzenie i odbiór. O, tu pokazuje powiedzmy 1 i jest stałe, czyli można przyjąć, że tu jest pierwszy punkt wierceń naszych. O, wstążeczka jest zrobiona. Widzisz, łapie 0, 0. Czyli lepszy zasięg złapał jakiś, jakąś satelitę złapał lepszą i proszę, jest 0 w tym punkcie.
Czy tutaj możemy wbić kolejny punkt?
Tak, 0, 1, tam też skakało 0, 1, o. Cały czas tak skacze.
Czy tutaj wbijemy?
Tak, zgadza się. O. Tu jest drugi punkt.
I trzeci.
I trzeci.
To teraz zobaczmy, jak daleko od trzeciego punktu jesteśmy.
Ok. O, to jest tak. Znajdź waypoint 13 metrów. Pokazuję. I kieruję nas, podejrzewam. A nie, przepraszam.
W tą stronę.
Tak. O. Już trzeba trochę zwolnić, bo coraz bliżej.
2 metry, tak?
2 metry, 1. I teraz o.
No, bok troszkę. O, za daleko troszkę. Kurczę, kurczę, kurczę. Nie lubię tego.
Czasem potrafię wariować.
Tak, właśnie to jest to, bo już punkt powinien być nabity. O. O. Może tu, <laughs> może tu. O, trochę cofniemy się i przy wartości. O. O, jest.
Można tak w kółko biegać.
Tak, to jest to. O, proszę. Jest 0 złapane. O.
Czyli bierzemy trzecią wstążeczkę.
Tak, to. Tak, tak. I teraz widać, że punkty są wyznaczone w trójkącie, tak jak na mapie. O, jedną wstążkę zgubiłem chyba gdzieś. No dobra.
Czyli tutaj mamy jeden.
Tak. Tak.
Tutaj jedna jest.
Tak.
Druga.
Tu.
Jejku, ciężko teraz znaleźć, ale jest, mamy.
Tak.
Wstążeczka.
Tak.
I trzecia.
I trzeci punkt jest nożem, bo gdzieś wstążka mi zaginęła, tak.
Nożem. Wstążka zginęła, więc... Ale mamy punkt,
Tak.
więc przechodzimy do kolejnego etapu.
Tak, dokładnie. Kolejnym etapem jest, że kolega najeżdża na jeden z punktów wcześniej wyznaczonych. Akurat stoimy przy punkcie trzecim wyznaczonym, no to kolega od razu podjeżdża pod trzeci punkt. Ja kolegę ustawiam, jeżeli można tak to nazwać. Marcin, trochę cofnij. Dziękuję. Okej. Jest dobrze. A. Jest dobrze.
Wierta płuc i zacząć od rozgrzewki maszyn, to jest ważne przy pierwszym temacie, żeby urządzenia były dobrze rozgrzane.
To jest nasz próbnik, średnica 60, długość metra i kolega to będzie wbijał. Przed rozpoczęciem oczyścić gwint oczywiście, nakręcić nasz podwabnik. Uwaga, będzie hałas. To jest nasz podwabnik, który nakręca się na żart. To jest Jeżeli chcesz, to chodź zobacz, jak się rozpoznaje grunt. Marcin!
Złe ujęcie. Taką pogodę się gorzej pracuje.
No.
Czyli mamy już 3, 4 metry.
4 metry. Tak. To jest pierwszy metr wiercony, który wystąpił w tym punkcie. Tutaj jest ta sama długość, tylko na próbnik rurowy nasz metalowy zakręcona jest żerdź metrowa i tym schodzimy na 2 metry. Następny próbnik to jest długości 2 metrów i analogicznie również dokręcona jedna żerdź, która przedłuża nam do 3 metrów. Podczas wiercenia można było zauważyć, że była dokręcana kolejna żerdź stalowa z podwabnikiem, żeby zejść na głębokość 4 metrów. Teraz rozpoznanie gruntów następuje w ten sposób. Delikatnie śrubokrętem oczyścić profil górny i pierwsze co zwraca się zawsze na barwę gruntu, jaka występuje. I widać, że na tym odcinku około 80 cm, bo wiadomo, tutaj nastąpiła kompresja przez wbijanie próbników metodą udarową. I w wyniku tego następuje kompresja gruntów. W tym wypadku trzeba troszeczkę sobie rozciągnąć to i przyjąć, że granica warstwy humusowej następuje w granicach około 80 cm. Następnie próbę gruntu się weźmie w dłonie i się obserwuje. Korzenie, czarna barwa, piasek występujący i to jest piasek średni z gruntem i to jest warstwa humusowa występująca w tym punkcie. Dla potwierdzenia i upewnienia się, czy na pewno wszystko się zgadza, jest analogicznie. Trochę więcej piasku wystąpiło, ale to nadal jest humus.
Najważniejsze teraz jest spojrzenie na kolejną, ostatnią część pierwszego próbnika. Aby to było dobrze wykonane, geolog zawsze musi dbać o to, aby w miarę swoich możliwości dłonie mieć czyste. O, bierze się próbę, rozciera się na dłoni i ocenia się, oczywiście to jest metoda subiektywna oceny wielkości ziaren piasku. I ja przyjmuję, że to są ziarna piasku drobne. Przepraszam, średnie. To są ziarna piasku średnie. Kolor, jak widać, żółty. Pierwszy metr opisany. Następnie analogicznie oczyszczamy kolejną żerdź. Kolejna próba. I tu wystąpiły już grubsza frakcja piasków i one, ja określę jako piaski grube z żwirem, z tego względu, że widać pojedyncze elementy frakcji żwirowej. Tutaj. Następnie kolejny metr opisywany. Upewnienie się, że cały czas ciągnie się ta sama warstwa ze żwirkami. O, piasek gruby z żwirem już występuje na głębokości do 2,5 metra. Następnie tu ciągnie się również do głębokości 3 metrów piasek gruby ze żwirem. O, tu ładnie widać mniejszą frakcję żwirową. Tu są większe otoczaki. No, niestety w tym profilu wystąpiła woda. Piaski są do końca całych 4 metrów. I widać ślady po szapie, że materiał przez wodę piaskowy wypłynął i jest na pewno do końca sam profil piaskowy tego otworu. I to są również piaski grube z żwirem. O, tu jest jeden przykład żwiru, tu już jest drugi, mniejszy jeszcze. O, tu kolejny. O, i na tym ujęciu będzie widać dobrze kolejny przykład żwiru występującego w tym gruncie.
Czy tutaj mamy wody gruntowe? Na 3-4 metrach mniej więcej.
Tak, wody gruntowe. Powiedziałbym, że woda gruntowa zaczęła się u pana już około metra. Około metra będzie. Zaraz pomiaru wody dokonam. To jest świstawka hydrogeologiczna.